Trwa akcja poszukiwawcza na jeziorze Rusałka. Według informacji świadków mężczyzna miał wskoczyć do wody i już nie wypłynąć. Na miejscu jest już nasz reporter Bartłomiej Lis. Dobry wieczór, Bartku. Powiedz proszę, co wiemy na ten moment, jak przebiegają poszukiwania?
Dobry wieczór, witam. Cały czas tutaj te poszukiwania trwają, pracują zarówno policjanci, strażacy, jak i ratownicy. Te poszukiwania rozpoczęły się mniej więcej o godzinie osiemnastej trzydzieści. Wówczas do służb wpłynęła informacja na temat tego, że z molo znajdującego się tutaj nad jeziorem Rusałka do wody miał skoczyć około czterdziestoletni mężczyzna mierzący około stu osiemdziesięciu centymetrów wzrostu. To wezwanie, te służby wezwała tutaj grupa nastolatek, przynajmniej tak twierdzą świadkowie. Zresztą posłuchajmy relacji jednego z nich.
Około dziesięć osób zaczęło skakać po mostu, żeby szukać tego chłopaka, kolegi. W tym czasie już ratownicy zaczęli działać, zaczęli podpływać, także ratownicy bardzo szybko zadziałali, a młodzi ludzie no, zaczęli skakać do wody, żeby najprawdopodobniej pomóc, ale nie wiem, czy ta pomoc była jakaś skuteczna, bo ratownicy zaczęli szybko działać. Ratownicy zorganizowali też taki szpaler, żeby tej osoby ewentualnie poszukać w okolicach pomostu.
Chwilę później na miejscu pojawili się strażacy oraz policjanci. W tej chwili trwają szeroko zakrojone, szeroko zakrojona akcja poszukiwawcza. Pływają po jeziorze Rusałka pontony. Plaża została zamknięta, kąpielisko zostało zamknięte. Nikt tutaj w tej chwili nie może się kąpać. Jeszcze raz przypomnę, to wezwanie dotyczyło mężczyzny, który miał z molo skoczyć na, głów, na główkę do jeziora. Przypomnijmy, według regulaminu tutaj molo jest to zabronione, podobnie jak chociażby wędkowanie. Zatem tutaj absolutnie taka rzecz nie powinna się wydarzyć. Tak jak już powiedziałem, od ponad godziny trwają poszukiwania tego człowieka. Jak na razie służby nie podają więcej informacji.